Witajcie, maniacy wrestlingu! Zapraszam was na dzisiejszą paczkę newsów. Powód zwolnienia Matta Riddle z W W E. dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Matt Riddle ogłosił swoje odejście z W W E, co zbiegło się z incydentem na lotnisku J F K, gdzie został skonfrontowany przez funkcjonariuszy z powodu zakłócenia porządku. Pomimo że został zwolniony bez postawienia zarzutów, Riddle opublikował, teraz usunięty post na mediach społecznościowych, oskarżając jednego z funkcjonariuszy o napaść seksualną, co skłoniło władze lotniska do wszczęcia śledztwa. Jego odejście rzekomo wynikało z wielu wpadek w firmie, w tym z naruszenia polityki antydopingowej po raz drugi w grudniu. W rozmowie z Arielem Helwani w programie M M A Hour Riddle potwierdził, że popełnił dwukrotne naruszenie polityki dopingowej. Miałem dwa przewinienia. Żadne z nich nie zostało ujawnione publicznie. Myślę, że chcieli utrzymać to w tajemnicy, co rozumiem. Dostałem grzywnę, wolno ci palić marihuanę, poszedłem do klubu ze striptizem i kilka razy brałem kokainę. Nie zdałem testu na obecność narkotyków. Dotyczyło to wszystkich przypadków. Za każdym razem była to kokaina. To po prostu zwykłe wyjście wieczorem. W W E testuje cię losowo w dowolnym tygodniu. Czasami jesteś testowany pod koniec jednego miesiąca i na początku następnego. Był jeden tydzień, w którym nie zdałem. Nie wiedziałem, że nie zdałem też drugiego testu, ale do czasu, gdy nie zdałem pierwszego testu, otrzymałem dwa wyniki naraz. Myślę, że dlatego byli trochę bardziej pobłażliwi. Testowaliśmy cię bezpośrednio jeden po drugim, oba razy nie zdałeś. Powiedziałem, pokażę wam żadnych więcej problemów, testujcie mnie przez najbliższe dziesięć tygodni. Zrobiłem to, było dobrze, żaden rezultat nie był pozytywny. Kiedy myślałem, że jestem bezpieczny, wyszedłem, trochę się pobawiłem. Dali mi losowy test w moim domu, nie zdałem go i niedługo po tym kazali mi pójść na odwyk. Na pytanie o skierowanie go do programu odwykowego Matt Riddle kontynuował. Nie mogą cię do niczego zmusić, ale to było idź albo... Dobra, pójdę. Poszedłem na trzydzieści dni. Wyszedłem, a gdy wyszedłem, zalecili, żebym został jeszcze na trzydzieści dni. A ja powiedziałem, mówiłem, że zrobię trzydzieści dni, nie chcę robić kolejnych trzydziestu. Przegapiłem Boże Narodzenie i Nowy Rok, nauczyłem się lekcji. Wierz mi, już nie wychodzę i nie szaleję tak. Nauczyłem się lekcji. Nie, chcemy, żebyś zrobił kolejne trzydzieści dni. Chciałem zdać i zdobyć czarny pas. Czekałem na to dziesięć lat. Miałem trochę pieniędzy, bo R K Bro odniosło sukces i chciałem kupić dom. Kupiłem dom, moja ciotka miała raka, więc poszedłem ją zobaczyć. Teraz jest dobrze. Powiedziałem, dajcie mi zrobić te kilka rzeczy przed wyjazdem. Dobra, poszedłem, zrobiłem to, potem wróciłem na kolejne trzydzieści dni. Wyszłem i po prostu czekałem. To był miesiąc przed WrestleManią. Nie mamy dla ciebie niczego, może Raw po WrestleManii.
Myślałem, że mnie zwolnią. Ostatecznie Matt Riddle powrócił do W W E na Raw po WrestleMania i pozostał w firmie aż do swojego odejścia we wrześniu. Od czasu opuszczenia W W E Riddle rywalizował w Major League Wrestling i New Japan Pro Wrestling, gdzie obecnie jest mistrzem telewizyjnym N J P W World. Ciekaw jestem, co myślicie o całej tej sytuacji. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Zmiana planów dla Cody'ego Rhodesa. Od czasu konfrontacji między Cody Rhodesem a Rockiem fani z niecierpliwością oczekiwali szczegółów dotyczących ich pojedynku. Wszystkie poszlaki sugerowały, że będzie to pojedynek drużynowy, gdzie Cody i Seth zmierzyliby się z Reignsem i Rockiem. Istotna aktualizacja ujawniła, że oczekiwany pojedynek na WrestleMania czterdzieści będzie pojedynkiem singlowym. Z uwagi na to, że Cody Rhodes ma także stawić czoła Romanowi Reignsowi w drugą noc WrestleMania czterdzieści, pojawiały się spekulacje, czy pojedynek z Rockiem zostanie zaplanowany na pierwszy dzień WrestleMania, czy może zostanie przełożony i odbędzie się po najważniejszej gali w roku. Według Dave'a Meltzera Rock udzieli dodatkowych wskazówek dotyczących ich walki na nadchodzącym SmackDown. Cody wyzwał na pojedynek Rocka. To będzie omawiane w piątek. Nie wiem, czy odchodzę od walki drużynowej i przechodzę na pojedynek singlowy, czy to tylko przygotowania do walki drużynowej. Powiedziano mi, aby trzymać rękę na pulsie, bo wszystko się rozegra. Pierwotnie miała być walka drużynowa, ale Cody zdecydowanie wyzwał go na pojedynek singlowy, a Rock odpowie w piątek, więc sytuacja na pewno wyjaśni się w tym tygodniu. Kevin Owens o zarzutach Vince'a McMahona. Kevin Owens niedawno wypowiedział się na temat pozwu złożonego przeciwko byłemu C E O Vince'owi McMahonowi. Pozew złożony przez byłego pracownika W W E Janel Grant oskarża McMahona i kilku członków górnej kadry zarządzającej o napaść seksualną i handel ludźmi. W wywiadzie z Alexem McCartym z Inside the Ropes Owens podzielił się szczerymi przemyśleniami na temat ogólnych zarzutów, wyrażając smutek z powodu sytuacji i podkreślając potrzebę zapobiegania powtórzeniu się takich incydentów. Oczywiście wszystko, co wyszło na jaw, jest okropne, po prostu straszne i naprawdę nie mam słów, aby opisać, jak bardzo mnie to smuci. Jeśli ludzie, którzy zabrali głos, przeżyli to, co przeżyli, to okropne, to haniebne i nie może nigdy się to powtórzyć. To naprawdę sprowadza się do tego. Young Bucks o krytyce ze strony fanów i walce ze Stingiem. Zaledwie godziny dzielą nas od pojedynku, który ma zakończyć karierę Stinga, gdzie Young Bucks zmierzą się w pojedynku o tytuły drużynowe przeciwko Stingowi i Darby'emu Allinowi na gali A E W Revolution.
Wiele fanów nie jest zadowolonych z obranego przez A E W kierunku, jeśli chodzi o ostatni pojedynek Stinga. W związku z całą sytuacją największa krytyka spadła na Matta i Nicka Jacksonów. Zawodnicy wypowiedzieli się na temat krytyki ze strony fanów oraz nadchodzącej walki podczas wywiadu dla Sport Illustrated. Nasz sukces jest niezaprzeczalny. Pewnego dnia dostaniemy swoje kwiaty, ale niestety będą one na naszych grobach. Gdy zostaniesz obsadzony w roli złoczyńcy, musisz zaakceptować tę rolę. Ale my wiemy, co zrobiliśmy, przeżyliśmy to. Nie podoba się wam nasz styl walki? Nie podoba się nasz wygląd? Nie podoba wam się sposób, w jaki się wypowiadamy? To w porządku, ale zarobiliśmy wielu ludziom dużo pieniędzy. Kąpiemy się w łzach wczorajszych zrujnowanych osobowości w wrestlingu, których jedyną treścią jest opowiadanie o tym, co zrobiłem ostatnio na mojej leniwej rzece w moim ogródku. Ten pojedynek na gali Revolution nikt nie jest bardziej emocjonalny z tego powodu niż ja i mój brat. Choć zazwyczaj kibicowaliśmy przeciwko Stingowi, gdy byliśmy dziećmi, zawsze go szanowaliśmy. To duża odpowiedzialność na naszych barkach. Sting miał legendarną karierę i to od nas zależy, aby zakończyć ją z honorem. Ale to nie będzie jak Kobe zdobywający sześćdziesiąt punktów w ostatnim meczu. Sting wspomniał o tym, że czeka nas walka życia. Żyjemy dla meczów o wysokim napięciu, o duże stawki, pojedynkach, które sprawiają uczucie ważnych. Nikt nie radzi sobie lepiej w tego typu sytuacjach niż my. sześćdziesięcioczterolatek wykonujący swój ostatni pojedynek czy nie, nie potraktujemy go lekko. Zapowiedź SmackDown. W tym tygodniu na SmackDown Kabuki Warriors stanął do walki przeciwko drużynie Bayley i powracającej Dakocie Kai po dziewięciomiesięcznej przerwie. Carlito ma zaplanowany street fight z Santosem Escobarem. Ponadto Rock ma pojawić się na SmackDown, prawdopodobnie odpowiadając na wyzwanie Cody'ego. Co więcej, W W E ogłosiło, że Cody także pojawi się podczas tego odcinka SmackDown. Jak myślicie, czy Rock zgodzi się zawalczyć z Cody Rhodesem? I to by było na tyle, maniacy wrestlingu. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy wytrwali do końca oraz prosić was o zostawienie łapki w górę i komentarza. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to teraz, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata pro wrestlingu.